Potwierdzić.
To jest niemożliwe.
To jest możliwe.
Który to był rok?
osiemdziesiąty czwarty Mistrzostwa, drugie Mistrzostwa Europy w Vinon.
No.
W osiemdziesiątym czwartym roku. E, kto tam jeszcze żyje z tych? Franek nie żyje, Muszczyński nie żyje. Kietiak może potwierdzić. Janusz Trzeciak.
Szybowiec Pegas.
Pegas sto jeden A.
Lądowanie, godzina.
dwudziesta druga trzydzieści.
Termika?
Z fali siedem tysięcy przeleciałem.
Lądowanie na pasie?
Nie, na pasie tylko przejechałem, tylko tam zakręt i pod hangarem pociąłem. Kąsik może potwierdzić, on tam był pierwszy kierownikiem, no, szef ekipy.
On tam był, szef ekipy.
Wtedy się jeszcze nie zna, bo był pierwszy raz. I mu kazałem skrzydła czyścić, nie? No i zapierdzielał, czyścił te skrzydła. Na następne zawody przyjechał i nie, nie, ja nie muszę tego robić.
Już wiedział, że nie.